Klauzula sumienia. W teorii ma służyć zagwarantowaniu wolności sumienia. W praktyce przez niektóre środowiska bywa krytykowana jako przejaw typowego, tradycyjnego polskiego zacofania. A jak jest w rzeczywistości? I kogo dotyczy lub powinna dotyczyć klauzula sumienia? O tym w dzisiejszym materiale. Czym jest klauzula sumienia? Najprościej mówiąc, jest to uprawnienie, dzięki któremu możemy odmówić wykonania określonej czynności, której ewentualne podjęcie powodowałoby poważny konflikt sumienia. W ogólnym sensie możemy mówić tu o jakiejkolwiek sytuacji i o jakiejkolwiek czynności, nie tylko o medycynie, choć bez wątpienia ten wątek jest w naszej debacie publicznej najgłośniejszy. W naszym prawodawstwie można znaleźć również analogiczne lub zbliżone rozwiązania w kilku innych zawodach i między innymi o tym będę mówił w tym nagraniu. Źródło klauzuli sumienia znajdujemy już w Konstytucji. Artykuł pięćdziesiąty trzeci mówi o tym, że każdemu zapewnia się wolność sumienia i religii. Oczywiście nie jest to wyrażone w tym artykule wprost, natomiast jest to pewna podstawa, z której możemy tą klauzulę wywodzić. W omawianym kontekście to jednak dość ogólne stwierdzenie. Stanowi jedynie pewną podstawę do dalszych regulacji ustawowych. Naturalnie najgłośniejszy jest kazus odmowy wykonania określonych czynności medycznych, kojarzony u nas głównie z kwestią aborcji. W rzeczywistości mamy tu do czynienia z dwoma podstawami prawnymi, czyli dwoma ustawami. Pierwsza z nich dotyczy lekarzy, a druga natomiast pielęgniarek i położnych. Jednak w obu przypadkach zasady są podobne. Osoby wykonujące te zawody mogą powstrzymać się od wykonywania czynności wywołujących konflikt sumienia. Muszą wówczas odnotować swój sprzeciw na piśmie. Zachodzi też jeden wyjątek, który wiąże się z koniecznością ratowania pacjenta w przypadku nagłego zagrożenia życia lub zdrowia i wówczas jest to chyba naturalne, że nie można powołać się na klauzulę sumienia. Wspomniałem też o innych przypadkach, a więc co z nimi? Jednym z nich będzie zawód dziennikarza. Patrząc na ogólną jakość mediów w naszym kraju, można by zadać sobie pytanie, gdzie tu miejsce na moralność?
Przeszkadza panu przeszłość Karola Nawrockiego? Czy szokuje pana to, co wychodzi na jaw?
Proszę pani, mnie bardziej chyba nawet przeszkadza pani teraźniejszość.
A jednak ustawodawca to miejsce przewidział. Wyobraźmy więc sobie sytuację, gdy dziennikarz otrzymuje polecenie służbowe, na przykład publikacji określonej treści, co chyba nie jest trudne do wyobrażenia. I zgodnie z przepisami ustawy dziennikarz ma pełne prawo odmówić wykonania takiego polecenia. Natomiast dość specyficznym przypadkiem jest odmowa służby wojskowej. Zgodnie z konstytucją każdy obywatel ma obowiązek obrony ojczyzny. Nie każdego jednak ten obowiązek dotyczy dokładnie w taki sam sposób. I tu właśnie furtka pojawia się dla klauzuli sumienia. Z uwagi na własne przekonania moralne lub wyznawaną religię można odmówić służby wojskowej, ale wciąż pozostaje obowiązek odbycia zastępczej służby wojskowej. Oczywiście problem jest obecnie głównie teoretyczny, biorąc pod uwagę, że pobór jest zawieszony, chociaż z drugiej strony, biorąc pod uwagę obecny rozwój zdarzeń na arenie międzynarodowej, nie można go lekceważyć. Ostatni przypadek, który chciałbym dzisiaj poruszyć, jest w dużej mierze hipotetyczny, ale dość ciekawy i pozwoli nam na obrazowe przedstawienie pewnego rozróżnienia. Klauzula sumienia sędziego to bardziej omawiana gdzieniegdzie ewentualność niż szeroko zgłaszany postulat.
Co do zasady nie istnieje ona w polskim prawie, w związku z czym nie można się na nią powołać. A jednak w praktyce mamy przypadek sędziego Sądu Najwyższego, który powołał się na kwestię sumienia, odmawiając orzekania. Sprawa dotyczy aktualnego kryzysu konstytucyjnego i ciągnącego się praktycznie od dekady sporu wokół sądownictwa, gdzie część zarówno polityków i ich wyborców, jak i sędziów odmawia uznania nominacji sędziowskich i niektórych wyroków sądów. Sędzia Sądu Najwyższego Piotr Prusinowski ogłosił, że nie będzie orzekał w jednym składzie z tak zwanymi neosędziami, powołując się właśnie na kwestię swojego sumienia. A jednak nie miał takiej prawnej możliwości, co więcej, ma obowiązek orzekania w każdej przydzielonej sprawie, jak każdy sędzia, o ile nie zachodzą przesłanki do wyłączenia się ze sprawy. Jak to zatem traktować? Czy mamy tu w ogóle do czynienia z klauzulą sumienia? Podobny przypadek, przynajmniej co do możliwości powołania się na klauzulę sumienia, miał miejsce w pewnej głośnej niegdyś sprawie dotyczącej drukarza odmawiającego wydruku materiałów graficznych dla organizacji wspierającej środowiska L G B T. Wówczas w postanowieniu Sądu Najwyższego o oddaleniu kasacji zdecydowano się wyjaśnić ten temat i przedstawić różnicę, jaka występuje w tej sytuacji. Sąd pisał wówczas, że od klauzuli sumienia umożliwiającej legalne zaniechanie zrealizowania wyznaczonego obowiązku należy odróżnić sytuację określoną niekiedy jako sprzeciw sumienia. Akt odmowy zrealizowania obowiązku wyznaczonego przez normy prawne, podejmowany wszakże nie z wykorzystaniem przewidzianych rozwiązań prawnych, czyli na przykład właśnie klauzuli sumienia, lecz w warunkach ryzyka, że nie zostanie uznany za mieszczący się w granicach konstytucyjnej wolności sumienia oraz z gotowością poniesienia za ten akt odpowiedzialności prawnej. Na koniec rozstrzygnijmy jeszcze kwestię tego, czy klauzula sumienia to nasza własna polska instytucja. Z lewej strony sceny politycznej pojawiają się głosy, że klauzulę należy zlikwidować, a lekarz, bo w tym wypadku o nich głównie chodzi, powinien mieć obowiązek wykonywać każdy zabieg, niezależnie od własnych konfliktów sumienia. Samo w sobie jest to oczywiście kwestia, o której potencjalnie moglibyśmy debatować oddzielnie w innym nagraniu. Nie jest ona tematem tego materiału, natomiast pojawiają się też głosy, jakoby klauzula sumienia miała być przejawem wstecznictwa czy też ciemnogrodu. Otóż nic bardziej mylnego i warto powiedzieć, że prawo do niej przyznawane jest również na szczeblu unijnym. Karta Praw Podstawowych Unii Europejskiej stwierdza, że uznaje prawo do odmowy działania sprzecznego z własnym sumieniem, gwarantowane przez wewnętrzne ustawodawstwo krajów członkowskich. O ile sama jej nie wprowadza, to też nie limituje jej zakresu. Mówi bowiem o działaniu w sensie ogólnym, nie w ramach określonych zawodów. Zatem teoretycznie możliwe jest jej wprowadzenie wszędzie tam, gdzie jest to w jakiś sposób wymagane czy oczekiwane. Jednak z drugiej strony należy też odnotować, że w debacie na temat klauzuli wskazuje się na pewną sytuacyjną wyjątkowość tej możliwości, stanowiącą element końcowy wewnętrznego dylematu moralnego danej osoby, prowadzącego do odmowy wykonania określonej czynności jako drastycznie sprzecznej z wyznawanym systemem moralnym. Dlatego też podnosi się argument, że nie powinna być ona nadużywana, by nie doprowadzić do pewnego wynaturzenia, które mogłoby skutkować na przykład ograniczonym dostępem do określonej usługi. Warto też jednak zaznaczyć, że postulat likwidacji klauzuli generuje kolejny nowy problem.
A mianowicie ograniczenie w dostępie do wykonywania zawodu osobom wyznającym określony system wartości ze względu na to, że ustawodawca uznaje za dopuszczalne działania, które przez te osoby są moralnie nieakceptowalne. Abstrahując już od tego, czy to, co stanowi ustawa, powinno być uznawane za moralne przez sam fakt uznania za obowiązujące prawo, trzeba tu też zauważyć, że jednak mamy konflikt dwóch odrębnych, przeciwstawnych interesów. Z jednej strony dostępu do usługi, z drugiej zaś dostępu do wykonywania zawodu przy możliwości zachowania wyznawanego systemu wartości. Gdzie jest zatem granica dopuszczalności klauzuli? Czy klauzula sumienia powinna w ogóle obowiązywać? A może należy ją w jakiś sposób zreformować? Zapraszam do dzielenia się tymi oraz innymi uwagami w komentarzach.